Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, świętej Barbary, świętego Mikołaja, który już się zbliża. Święty Mikołaj również schodził do mnie na rozmowy, oczywiście w swoje święta, i powiedział mi, <clears throat> że był, naprawdę był, bo historia Kościoła nie jest pewna, czy święty Mikołaj był, czy to tylko legenda, chociaż piszą, że był, ale są pewne wątpliwości. Natomiast na rozmowę przyszedł, przychodził przez te lata, gdzie, gdzie, kiedy rozmawiałem i mówił właśnie, że też ci przynoszę y, taki podarunek, dar, paczkę, ale mówi, to jest dar duchowy, ci przynoszę dary duchowe w prezencie, tak mi powiedział. Więc myślę, że i was tak samo będzie przynosił, czego trzeba wspomnieć o nim. Oczywiście dla dzieci to wiadomo. Liczą się zewnętrzne sprawy, bo dzieci cieszą się, jak coś widzą pięknego, dobrego. Tak jak w niebie. W niebie jak się coś widzi, piękne formy, piękną ideę, czy piękne wyrazy, no to też się cieszymy. Dorośli na ziemi też się cieszą, jak coś w prezencie ładnego dostaną, obojętnie co. Wszyscy lubimy prezenty. I święty Mikołaj właśnie też przyniósł, mówi, że przynoszę ci duchowe prezenty. No to przynosił, no to jakieś tam chyba mam. I każdy z nas, jeśli prosi, bo jednak święci są po to, żeby pomagać. Oni nie są po to, żeby ich chwalić. Oni chwalenie to mają gdzieś daleko. Tak samo Jezus też ma gdzieś daleko, jeśli go chwalimy. Za co go mamy chwalić? <clears throat> Tylko za to, że przyniósł wiedzę na ziemię i pokazał drogę. A przecież on nikogo nie zbawił. Zbawił wiedzą. To, to fakt. To, co ludzie zrozumieli, poszerzyli swoją świadomość za jego czasów i później kontynuacja była przez jego wyznawców, jeśli byli dobrzy, nie jacyś sekciarze i pseudoduchowni, którzy nie, nie czynili tego, co Jezus, tylko inaczej trochę, no to oni niewiele pomogli. Natomiast ci prawdziwi duchowi, duchowni ludzie, nieważne czy są w sutannie, czy bez sutanny, to nie ma znaczenia przecież, <clears throat> czy są świeccy tak zwani, czy duchowni. Każdy jest taki sam, ma taką samą duszę. Nie ma wiecznego kapłaństwa, to są bzdury kościelne. Nie ma żadnego Melchizedeka i wieczne kapłaństwo. Jest, to są po prostu, no jakie kapłaństwo? Jak jest reinkarnacja, to w następnym życiu możesz być, nie wiem, pilotem albo nurkiem, <laughs> a nie kapłanem. Więc to są takie bzdury, Kościół powymyślał różne pod swoje mm, dogmaty, pod swoją ideę świętego Kościoła i świętego oficjum. <clears throat> I oczywiście świętej cenzury. Więc jest inaczej całkiem. To byśmy troszeczkę w kłamstwie nas wychowywali. To Kościół tak robił, bo zamknął tą wiedzę. Ojciec mówił, że Kościół zamknął wiedzę na klucz i koniec, kropka. Nikt tam już nie, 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 nie wtargnie, nie rozwali tych, tych bram, tych zamków, żeby otworzyć wiedzę ludziom. Wtedy się będą szybciej zbawiać. Na szczęście ojciec Pio przychodził, nauczał nas, mnie akurat kazał pisać, Maćkowi też te wiersze kazał pisać, więc coś tej, z tej wiedzy już mamy. <clears throat> Piotr nam zrobił teraz takie kompendium tej wiedzy z myślami, które mają nad sobą tytuły, więc jest łatwiej będzie to zrozumieć. A propos ty, tego tekstu, to już na Facebooku umieściłem, można sobie pobierać. Pod filmem teraz dopiero zacznę, też tam będzie, będzie link. Nie wiem, właśnie coś pod tym, pod tym filmem te linki jakoś nie działają. Jakoś <clears throat> YouTube ucina te końcówki, nie wiem dlaczego, muszę to jeszcze jakoś przemyśleć. Natomiast na Facebooku będzie, będę wklejał na bieżąco, ale z boku jeszcze wstawię, także będą linki. Będzie można pobierać tą księgę Ojca Pio w formie właśnie takiej kondensacji wiedzy i z tytułami różnych tych myśli. Niektórym to bardzo pomoże. <clears throat> Więc uczymy się właśnie w ten sposób, aby iść do Królestwa Niebieskiego, jak tylko kto potrafi. Ważne, żeby za nim tęsknić i wiedzieć, że nasz cel jest tam. Stąd właśnie są święci, którzy pomagają, są pośrednikami. Jezus też był tylko pośrednikiem. I my też jesteśmy pośrednikami pomiędzy naszą rodziną, naszymi dziećmi, naszymi krewnymi i innymi. Politycy są pośrednikami pomiędzy państwem a, a władzą. Kościół też jest pośrednikiem pomiędzy duszami. Są msze, spowiedzi i tak dalej. To są właśnie ludzie, którzy pomagają, edukują. Są, jedni, są tacy, którzy słabo edukują, są tacy, którzy lepiej edukują. Politycy to niekoniecznie z prawej strony, to owszem, edukują. Mamy telewizję narodową, piękną, wspaniałą, najlepszą w galaktyce, która mówi mm, dobre rzeczy i przyznaje się do Boga i tak dalej. I mamy złą telewizję T V N i te wszystkie inne rzeczy, które brzydzą się Bogiem, religią, tylko promują ateizm, Urbana i te wszystkie inne świństwa. Więc tamta telewizja jest zła. <clears throat> Natomiast narodowa jest piękna i wspaniała. Niestety mamy złego przywódcę, który się szykuje na urząd i chce zniszczyć telewizję narodową, polską. Chce wszystkich wyrzucić na bruk i zmienić telewizję narodową polską T V P Info w telewizję T V N dwa Urbana, więc na to się nie można zgodzić, bo będą źle dusze edukowane, nie będzie poznania i znowu będzie płacz i zgrzytanie zębów przed śmiercią i po śmierci. Bo dusza musi być edukowana w odpowiednim kierunku, bo dusza jest bardzo subtelna, bardzo wrażliwa, miękka jak masło i wszystko jej można wcisnąć. I T V N te kłamstwa razem z Tuskiem i innymi wciskają właśnie. Natomiast nasza telewizja, wspaniała T V P Info, te w telewizji, bardzo warto oglądać. Pols- <clears throat> Strefa Starcia, Polska jest, tu mówi Polska, wspaniałe audycje publicystyczne i oczywiście inne historyczne dokumenty i tak dalej. Wszystko jest na, na najwyższym poziomie w, w polskiej telewizji, a oni chcą to obalić wszystko. Więc kto, dużo, kto tu chce rządzić? Jakaś ciemna masa. <clears throat> Podpięta pod ruskich i Niemców. To chyba już wszyscy o tym wiedzą i się dzieci już z tego śmieją, bo już nawet to wiedzą. Że Tusk to niemieckie... <clears throat> Dobra, już nie dopowiem. <clears throat> Więc módlmy się za wszystkich, którzy, żeby się otwierali na, na pojednanie z Bogiem, na tych wszystkich wysłanników, jak świętego Mikołaja, świętą Barbarę i innych. Potem będzie świętego Adama i Ewy, którzy, którzy też żyli na ziemi. To jest tylko synonim, że oni tutaj byli. Ojciec Pio mówił, że Adam i Ewa żyli, ale oni są tylko synonimem tego, co się stało w niebie. Czyli jak wyszliśmy z nieba, to potem powstało jakby to małe niebo, czyli kosmos. Wydawało się na początku, że będzie pięknie, ale wyszło jak zawsze. <laughs> Natomiast my, <clears throat> wracając do tych idei nieba, przypominamy sobie, myślimy, tęsknimy i, i na nowo stwarzamy niebo na ziemi, to prawdziwe, w naszych sercach oczywiście, bo w formie zewnętrznej tego nieba nie da się już stworzyć tutaj. Nie, bo cały czas jest zagrożenie. Z każdej strony jest zagrożenie. Materia, atomy, fotony są zagrożeniem dla duszy cały czas. Wszystko mogą zmienić, mogą zepsuć, mogą uderzyć w twoje ciało i zginie twoje ciało. A ponieważ nie jesteś jeszcze oczyszczony, no to będziesz musiał się znowu urodzić na tej ziemi. I może być tak, że znowu cię pokona światło, energia, grawitacja i bioprądy i wszystkie inne różne kwarki cię pokonają i znowu umrzesz w ciele fizycznym. Natomiast dusza musi mieć inny pokarm, nie ten fizyczny. Właśnie taki pokarm, jaki wam tutaj przedstawiam, o dążeniu do życia wiecznego, <clears throat> o którym mówi Kościół w sposób niepełny, a my tutaj już mm, dzięki Ojcu Pio y, możemy mówić w sposób już taki bardziej otwarty, <clears throat> bardziej jawny. Na ile mm, jesteśmy w stanie to zrozumieć. Im więcej wiemy, jak ojciec mówił, tym bardziej się otwieramy, tym większą mamy miłość, więc szukajmy tej wiedzy. Trzeba szukać i otwierać. <clears throat> Przepraszam. No to pomódlmy się i prośmy świętego Mikołaja, żeby nam przynosił te prezenty duchowe, bo ma tą moc jeszcze, a my też mu ofiarujmy swoje cierpienia, tak, do koszyczka Ojca Pio. Oni się tam jakoś dogadają wszyscy i wezmą z tego koszyczka i, po, i dadzą najbardziej potrzebującym w prezencie. A oni w, zam, w zamian za to nam też dadzą duchowe dary. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Przeczytam wiersz Maćka teraz. Maciek już podpisał umowę z wydawnictwem, jakaś tam jeszcze korekta będzie teraz szła. No i pójdzie już druk w jakimś niedługim czasie. Także już wszystko jest do przodu. Będzie, będzie dostępna tam tysiąc sztuk na początek. No chyba na razie tylko tyle, tysiąc sztuk, bo na więcej nie, nie jest, nie stać, bo to trzeba swoje pieniądze wyłożyć. Także była pomoc dla Maćka i jakoś tam się potoczy to.
Jak będą już wydane w Empiku prawdopodobnie, bo ta firma będzie sama rozprowadzała te książki, te wiersze, więc podam linki, gdzie to można znaleźć, to sobie będzie można kupić. A tymczasem czytam właśnie jego, jego wiersz z, z trzeciego dwunastego, czyli w grudnia szesnastego roku. <clears throat> Jakże się wydobyć z chruściska, w którym przyszło nam pokutować? Jakże oddalić kieł zemsty Boga? Nasze cierpienie zamknięte w klatce zwątpień. Całe niebo, które widzimy, to wyobraźnia. Całe piekło, którego doświadczamy, to rzeczywisty ból od kolców owoców dozwolonych. Co zwycięży, kiedy i tak zostawimy ciało na żer symbiozie? Nasze sny za słabe, by unieść nas do aniołów. Nasze uczynki za mocne, by zostać tu na wieki. <clears throat> To jeszcze jakieś krótkie rozważanie z mojego drugiego tomu. Tam właśnie macie, jak przypominam, że będą, już jest na Facebooku link, ale jeszcze dodam do tego takiego innego panelu, także będą te linki. Spis treści osobno jest i właśnie to kompendium całe. Z dwóch tomów to jest zrobione. tysiąc osiemset myśli wybranych tematycznie. Także będzie bardzo, bo ja wielu rzeczy powtarzam, więc on to wybrał tak, świetnie to zrobił, że te najważniejsze rzeczy i tematycznie poukładał <clears throat> i to będzie bardzo dobre. To nie znaczy, że nie musicie sobie kupić tej książki. Też można kupić. Na, na Indigo, na Allegro można to kupić. Tam są linki. Jak już przypominam od wielu lat, że ja na tych książkach nie zarabiam, ani złotówki jeszcze nie, nie, do, nie zarobiłem na tych książkach, więc tylko żeście zasponsorowali, no to wydało się, te dwa tomy jeszcze są do, dostępne. Jeszcze trzeci mnie czeka do wydania. <clears throat> No to czytam z drugiego tomu. Nie, istnieje nieustanny rozwój, tworzenie się życia i nieustanne poznawanie osiągnięć wyższych, niebiańskich cywilizacji. Poznawanie to daje nam możliwość kształtowania niezliczonych przyjemności. I do tego nie potrzeba wcale modlitw, praktyk duchowych, religijnych, a jedynie edukacji i wychowania w miłości i dobru. Żeby się rozwijać i być szczęśliwym, wystarczy się uczyć i całym sercem wszystkich kochać. Tak mi ojciec Pio mówił.
I ojciec Pio mówił tak. Tak niewiele potrzeba, wystarczy być dobrym, żeby się dostać do nieba. Dobrym, po prostu dobrym, uczciwym, otwartym, uśmiechniętym do każdego. Czyli do każdego dla każdego znaleźć usprawiedliwienie, nawet dla Boga, aby osiągnąć wszystko, całe niebo. Ojciec Pio mówi, że całe niebo będziemy mieć do dyspozycji. Wszyscy będą mieć całe niebo do dyspozycji. Podróże, balangi. <laughs> Ale nie takie jak na ziemi, gdzie się tłuką, biją, chleją. <laughs> To tam tak nie jest. Tam są inne balangi. Mistyczne, piękne, krajobrazowe, delikatne, wrażliwe, ciepłe, słodkie. Jeszcze jedna myśl. Przypomnijmy sobie, że mitologiczni bogowie, tak samo jak Bóg żydowski, a potem chrześcijański, powstali z ludzk- w ludzkich umysłach, bez żadnych dowodów naukowych i namacalnego doświadczenia. Wszystko, co o nich wiemy, przekazane jest w formie opowiastek, alegorii, bajeczek i zmyślonych historyjek. Niekiedy, jak w przypadku narodu żydowskiego, włączono Boga do historii narodowej materialistycznej. Wszystkie religie to zrobiły, nawet ateizm poprzez odwróconego Boga. Ateizm mówi, że, że materia jest Bogiem. No to niech sobie tak myślą. To źle skończą. W tej materii skończą bez nadziei. Bez nadziei. A chrześcijanie, ci, którzy uznają transcendencję, mistykę, mają wiarę w życie wieczne, to do tego dążą i to otrzymają. To, co chcesz, to otrzymasz. Na tym polega niebo. Niebo polega to, co ojciec mówi. Tam nic nie potrzeba, nic, nie, nic się nie musi, tylko się chce. I jeśli i na ziemi jest podobnie. Nic nie musisz, ale jednak pracować musisz, bo tu jest in, inna rzecz, tu jest kołchoz. Ale chcesz. Masz pragnienia, masz pragnienia ideologiczne, filozoficzne czy duchowe. Jeśli masz ideologiczne, materialistyczne, to skończysz w materii. Dlatego właśnie ojciec mówił, że to, co chcemy, to mamy. No to jeśli jesteś ateistą, to będziesz ateistą i wylądujesz w kolejnym życiu jako ateista. <clears throat> A jeśli się otworzysz na wieczność, na mistykę, na piękno, dobro i wielką miłość, to to, to otrzymasz. Na tym to też polega. Wolność to wolność. I jeszcze jedna myśl. Jeden Bóg, czy też Trójbóg, a wcześniej Dwójca Święta, ma się nijak do rzeczywistości oraz nieskończonej ilości istnień w megaświatach. Koncepcja Boga była od początku wielkim niewypałem, była nieodpowiednia i zła. Przyjęta na siłę koncepcja wiary w jednego Boga Formowała narody i pokolenia aż do dziś, gdy rozwój nauki i nowoczesnej myśli wiele nam wyjaśnia i praktycznie obala tą trójwymiarową teorię Boga. Jaki Bóg? Jaki jest Bóg oryginalny? Wiemy, że jest wolną miłością i jest mu z tego powodu bardzo dobrze. Nam też czasami jest dobrze i czujemy się wolni, kochani. To dopiero nasze początki odradzania, wielbienia życia miłością. <clears throat> No i jeszcze na koniec wiersz. O, nie to, nie to się odpaliło. O, tu jest mój wiersz jeszcze. Taki tytuł. <clears throat> Obrona. Umiłowane porywy mego serca uspokoiły w promieniu niebiańskim pokój, miłość, przyjemność i trwanie. Wnętrze moje wypróbowane, już przed smutkiem obronię się, bo serce radości stałe, w radości stałe, w myślach czystych i uczuciach wzniosłych rozmiłowane. Wszystko biorę w obronę, co mdłe, ułomne i koślawe. Wybieram tylko miłość, miłością wypełniam dni dzisiejsze i pozostałe, a Ciebie do serca przygarniam z pewnością szczęścia. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości, brońcie prawdy, brońcie miłości, szlachetności, cnót i to, co jest wiel... Trzeba bronić to, co jest największe, najpiękniejsze, najmocniejsze i to, co jest ostatecznym celem, a nie to, co wymyślają ideologie, me- <laughs> metafizycy czy filozofowie. Oni błądzą, bo się pakują w ten świat i zmyślają różne rzeczy. Owszem, mają wolność, to ich cieszy może, ale cieszy ich to, czego pragną, a pragną nie to, co jest wieczne, tylko to, co jest materialne. A materia niestety jest atrapą i wcześniej czy później zmienia swoją formę i niszczy wszystko po kolei. Jak wybuch wulkanu. Niszczy tak samo światło, atomy, fotony, to wszystko niszczy ludzkie ciało, ludzką świad- świadomość nie, tylko ciało. Ludzkie ciało, a, po, a ciało nam jest tu potrzebne, żeby się wyzwolić, bo, je, bo jest taką windą jadącą do nieba. Ale najpierw trzeba niebo odkryć, a nie filozofię i ideologię, bo one do niczego nie prowadzą. To trzymajcie się i pa pa.